Nasennik motywacyjny. Wieczorna dawka motywacji od mediteusz kropka p l. Dobry wieczór, dziewczynki i chłopcy. Dobry wieczór, słuchacze i słuchawki. Dobry wieczór, mediteuszki i mediteusze. Jest czwartkowy wieczór piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Imieniny Wita, Jolanty i Oliwii. Zapraszam na trzydzieste trzecie wydanie Nasennika Motywacyjnego. Dziś w Nasenniku Motywacyjnym o mózgu, o jednym z najważniejszych organów w całym tobie. Bez względu na to, czym się zajmujesz, co robisz i jak wygląda twój świat, to właśnie mózg kreuje wszystkie te rzeczy, które pozwalają ci na sensorykę, na życie po prostu, na odczuwanie świata, na zastanawianie się nad myślenie, na wszystkie te rzeczy, które są rzeczami ludzkimi. To mózg tak naprawdę decyduje o wielu, ale to wielu zdarzeniach w twoim życiu, o których nawet nie wiesz, że jesteś świadoma albo świadomy, że to właśnie dzięki niemu otrzymałaś jakąś iluzorię postrzegania albo jakieś sytuacje, które dotykają cię każdego dnia. Jak zatem dbać o te narzędzie, o ten organ, żeby służył jak najdłużej, żeby nie płatał figli i żeby nie popadał w jakieś niskowibracyjne choroby, które zazwyczaj dotykają ludzi u skraju życia? Posłuchaj bardzo uważnie. Przede wszystkim najważniejsze to, aby zachować zdrowy mózg i dobre samopoczucie tego organu, jest zdrowa dieta i to niezaprzeczalny fakt. Istnieje wiele szkół, które mówią, jak dzięki diecie dbać o mózg. Ale jest też wiele kontrowersji, ponieważ wszystkie te rzeczy, które znajdziesz w przestrzeni internetu i dotyczą diety dla mózgu, są skrajne. Jedni twierdzą, że dieta wegetariańska, drudzy, że wegańska, trzeci jeszcze, że dieta keto, bogata w tłuszcze i w bardzo wysoko białkowe składniki. Rozmawiałem z kilkoma dietetykami na temat, jaka dieta jest najlepsza dla ludzkiego mózgu. I również otrzymałem sprzeczne informacje ze sobą, ale pani profesor Aleksandra Ders opowiedziała mi o jednej bardzo ważnej rzeczy i tego chyba się trzeba trzymać. Zbilansowana dieta. Nie ma znaczenia, czy jesteś na keto, czy jesteś na wege, czy jesteś na jakimś wegańskim innym stylu życia, czy na jakiejkolwiek innej diecie. Chodzi o to, aby ją bilansować, żeby dostarczać swojemu organizmowi, a co za tym idzie, swojemu mózgowi, dokładnie wszystkie te składniki, których on potrzebuje. Najlepiej byłoby, według pani profesor, aby dieta zawierała duże ilości warzyw, orzechów i ryb. Być może masz jakiś opór przed jedzeniem ryb, jeżeli nie, no to enjoy. To naprawdę będzie robiło dobrostan dla twojego mózgu. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, bo traktuje swój mózg jako, że on jest i po prostu działa i tyle. Problemy zaczynają się wtedy, kiedy on nie zaczyna klikać do końca tak, jak my tego od niego oczekujemy. Pojawiają się jakieś zaniki pamięci, pojawiają się wszystkie te rzeczy, które tworzą naprawdę wielkie dyskomforty. Więc bez względu na to, ile masz lat, zastanów się nad tym, jak możesz zadbać poprzez dietę O swoje najlepsze narzędzie, jakie masz w głowie, bo dzięki temu narzędziu dzieją się wszystkie rzeczy dookoła ciebie. Żyjesz, oddychasz, chodzisz, dotykasz. Mało tego, myślisz, czujesz i możesz wizualizować. Kolejny bardzo ważny aspekt to regularne ćwiczenia fizyczne. Wiele osób mówi, kurde, co ma wspólnego ćwiczenie i tyranie, gdzieś tam bieganie, podnoszenie jakichś ciężarów, jakaś joga i tym podobne rzeczy z mózgiem. Otóż ma bardzo dużo. Twój mózg lubi być zmęczony fizycznie czasem, tak jak i całe twoje ciało. Więc zrób to. Zrób to przynajmniej trzy razy w tygodniu. Nie wiem, praktykuj jogę, ćwicz, chodź na siłownię, biegaj, spaceruj chociażby bardzo, ale to bardzo długo, godzinę dziennie minimum. Jeżeli oczywiście masz czas, bo jeśli nie masz czasu, to możesz to rozłożyć na czas całego tygodnia. Ale dostarczaj swojemu mózgowi również informacji o tym, że poza myśleniem ma do zrobienia inne procesy fizyczne. Fizyczne procesy, które nie dość, że wpłyną pozytywnie na twoje ciało, na twoją posturę, na twoją sylwetkę, samopoczucie, to jeszcze przyczynią się do lepszego funkcjonowania twojego mózgu. Kolejny bardzo ważny aspekt to sen. Wiele osób cierpi na bezsenność i to niezaprzeczalny fakt. Ja spotykam się w mailach od was, że nagraj jakąś medytację na sen, hipnozę na sen i tym podobne rzeczy. Zgadza się. Sen to jedna z najważniejszych fizjologicznych czynności każdego człowieka. Podczas snu następuje regeneracja całego twojego organizmu, więc dbaj o sen. Jeśli śpisz źle, odnajdź przyczyny, dlaczego tak się dzieje. Często zdarza się tak, że triggerują w to niewygodne miejsca do spania, łóżka, materace, pościele i tym podobne rzeczy, albo źle ustawione miejsca, w którym śpisz. Naprawdę to ma bardzo wielki sens. Ludzie śpią otoczeni telefonami komórkowymi, routerami i tym podobnymi rzeczami. Ja jestem daleki od takich voodoo rzeczy, ale na zdrowy chłopski rozum, jeżeli router, który cały czas wali dwa i cztery dziesiąte gigaherca i pięć i cztery dziesiąte gigaherca, czy tam pięć i dwa gigaherca w twoją głowę, to nie jest to fajne, jeżeli śpisz. To samo trzymanie telefonu komórkowego pod poduszką. Znam takich zawodników. To już jest w ogóle dramat. A ładowanego telefonu pod poduszką, to nie dość, że to grozi pożarem, to jeszcze naprawdę cały czas ten telefon komórkowy łączy się ze stacją B T S, a jak się łączy, to emituje promieniowanie i tu nie trzeba być też fizykiem, nie trzeba być jakimś wielkim elektronikiem, żeby skumać, że to nie jest dobre dla twojego mózgu. Zadbaj o swój sen, zadbaj o sen. Kup kołdrę obciążeniową, jeżeli masz problemy z zaśnięciem. Popraw w ogóle pościel, łóżko i tak dalej, poprzestawiaj, badaj, w jakim miejscu śpi ci się dobrze. Jest zwyczajowo przyjęte, że my jako ludzie mówimy, dobra, tu będzie sypialnia, tu będzie stało wyro, tu śpimy. Niekoniecznie. Być może w innym miejscu domu spało ci się będzie dużo lepiej. Zdaj sobie z tego sprawę, że sen to jest ten proces fizjologiczny, dzięki któremu naprawdę między fizycznymi procesami regeneracji, odpoczynku i tak dalej zachodzą milion innych procesów, nawet takich, w których dostaniesz informacje od samego siebie, od wszechświata, od kolwiek kogo, jakbyś tego nie nazwała albo nie nazwał, informację, o którą ci chodzi. To samo w marzeniach sennych albo podczas snu przychodzą odpowiedzi na zadane pytania do twojej podświadomości. Sen to jest naprawdę turbo ważna rzecz. Mało tego, dobry sen to dobre funkcjonowanie twojego mózgu, najlepszego twojego narzędzia do zdobywania, osiągania i do postrzegania świata, jakikolwiek mogłaś albo mógł, mogłeś mieć. Kolejny mega ważny aspekt to trenowanie mózgu. Trenowanie mózgu odbywa się poprzez koncentrację, poprzez ćwiczenie koncentracji, poprzez rozwiązywanie krzyżówek, podczas czytania książek, podczas robienia różnych innych logicznych czynności. I nie ma to znaczenia, czy będą to kolorowanki, czy będzie to gra komputerowa, czy będzie to rozwiązywanie krzyżówki, czy będzie to wymyślanie jakiejś twórczości, na przykład pisania powieści, wierszy czy opowiadań. Rób to bardzo często. A jeżeli w tych rzeczach nie czujesz się dobrze, to kup sobie chociaż kolorowankę, taką dla dorosłych. I tak, nie śmiej się z tego, kolorowankę. Weź kredki, weź flamastry, kup tę kolorowankę i ją maluj. Zobaczysz, jak to zbawiennie wpływa na połączenia neuronowe w twoim mózgu. To jest udowodnione tysiąckrotnie. Możesz przeczytać na ten temat badania. Kolorowanki dla dorosłych to naprawdę mega sztos. Nie dość, że wspomagają pracę twojego mózgu, to jeszcze budują u ciebie naprawdę dużą koncentrację. Spróbuj, sprawdziłem, nie tylko ja, moi kursanci, wielu moich znajomych, ludzi, którzy jeszcze kilka miesięcy temu mówili, kurde łysy, o czym ty gadasz, kolorowanka w wieku pięćdziesięciu lat, co to ja jestem, jakiś ułomek? I okazało się, że kupili w Empiku czy tam na Allegro jakieś kolorowanki dla dorosłych, kupili kredki i są mega fanami kolorowania. I nie dlatego, że im sprawia frajdę malowanie kwiatuszków, zwierzątek, samochodzików i samolocików, tylko chodzi o to, że po procesie pokolorowania jednej, dwóch, trzech kolorowanek zauważają, że myśli im się lepiej. I dlaczego tak jest? Mówią, że nie wiedzą, że to być może placebo. Nie, to nie placebo. Podczas koncentracji i pracy z kolorami, z kształtami, twój mózg naprawdę wchodzi na inne wibracje, na inne poziomy działania. I to przyczynia się dla dobrostanu, bo żeby zrobić coś kreatywnie, mózg musi cały czas budować nowe połączenia neuronowe. I z tym nie dyskutuj, to są badania naukowe prowadzone od wielu, wielu lat na wielu uniwersytetach na całym świecie. Kolejny bardzo ważny aspekt to medytacja. I nie ma znaczenia, czy będzie to medytacja wschodnia, czy medytacja dynamiczna, czy uważność. Nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Chodzi o to, abyś była skupiona albo był skupiony na oddechu, oddychała spokojnie, miarowo i głęboko i pozwalała swojemu mózgowi na odpoczynek. Paradoksalnie podczas medytacji dynamicznej, kiedy to musisz budować obrazy w swoim umyśle, w swojej wyobraźni, twój mózg również odpoczywa.
Ponieważ może kreować dzięki stanie, w jakim się znajduje, obrazy, które są dla ciebie dobre. A wszystko, co jest dla ciebie dobre, działa na twoje dobrostany, na twój, na twoje zdrowie, na twój umysł, na twoje postrzeganie, na wszystko. Medytuj. Medytuj przynajmniej kwadrans dziennie. To jest tylko piętnaście minut dziennie twojego czasu, który naprawdę zapewni ci turbo dobrostany i dobre cieszenie się zdrowym umysłem. Rób to bardzo, ale to bardzo często. Kolejny bardzo ważny aspekt to nawadnianie. My jako ludzie gdzieś olaliśmy picie wody, wody jako takiej, wody jako wody, dobrej gatunkowo wody. Nam się wydaje, że jak wypijemy pięć kaw dziennie, to jesteśmy nawodnieni. Jak wypijemy półtora litra słodzonego napoju, to jesteśmy nawodnieni. Nic bardziej mylnego. Nawadnia tylko i wyłącznie woda albo napoje izotoniczne na jej bazie. I to też przygotowane w odpowiedni sposób. Poczytaj na temat wody, na temat nawadniania. Wypijaj dokładnie tyle wody, ile winien wypijać dorosły człowiek. Około ośmiu szklanek dziennie minimum. Ale są tabele, którym przeliczysz sobie. Do swojej wagi dostosujesz ilość wypijanej wody. Zapraszam cię do podcastu z Mariuszem Szydłowskim. Znajdziesz na kanale Mediteusz. Mariuszem z woda redox kropka com. On tam bardzo dużo mówi o wpływie wody na nasz mózg, na nasze ciało, na nasze cały dobrostan zdrowia. Znajdź to i rób to. Nie daj sobie nigdy wmówić, że słodzone napoje, kawę, herbatę czy jakikolwiek inny napój nawadnia cię w jakikolwiek sposób, bo tak nie jest. Nawadnia cię tylko i wyłącznie woda. Najlepiej byłoby, jakby to była woda dobrego gatunku, dobrej jakości. Niezwykła kranowa, chociaż potocznie przyjęło się, że w wielu miastach leci naprawdę turbo uzdrawiająca woda z kranu. Ale tak nie jest. Więc odnajdź gdzieś w sklepach wodę typu pieniawa, typu jakieś tam mineralne wody, czy chociażby wspomniana woda Redox. Nawadniaj się. To naprawdę nie kosztuje dużo, a robi niesamowity dobrostan dla całego twojego zdrowia. A co za tym idzie? Dla twojego mózgu. I dwa ostatnie aspekty. Pierwszy z nich to relaks. Zdaj sobie sprawę, że twój mózg pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, od momentu poczęcia do momentu, kiedy zepchnie cię życie z planszy. Nie, nie walcz z tym. Tak jest. Generalnie twój mózg pracuje cały czas. I on jako narzędzie, jako organ, jako twoja zasób twojej pamięci, wspomnień i wszystkiego tego, co zostało ci dane przez całe życie, potrzebuje odpoczynku i relaksu. Ale też nie daj sobie nigdy wmówić, że relaks to jest tyranie na działce, to jest zbieranie grzybów. To są jakieś takie rzeczy, które zazwyczaj wiążą się w ludzkiej głowie z pojęciem relaksu, że będziesz odpoczywała oglądając telewizor, że będziesz się relaksował pijąc browar, bo tak nie jest. Relaks jest wtedy, kiedy pozwalasz swojemu mózgowi na robienie absolutnie nic, w pojęciu, którym mu każesz coś robić. On i tak będzie pracował, nie zmienisz tego. Relaks to relaks progresywny Jacobsona czy dynamiczny Schulza.
Rób to bardzo często, znajdziesz te nagrania na YouTubie bez żadnych problemów, odnajdziesz i one są darmowe. Relaksuj się, bo wraz z zrelaksowanymi mięśniami, czy w Schulzu, czy w Jacobsonie, relaksuje się twój mózg, odpręża się twój umysł. I też nie daj sobie nigdy wmówić, że ty się relaksujesz i odpoczywasz czytając książkę. Nie, zmuszasz wtedy swój mózg do pracy i to naprawdę wytężonej, bo on oprócz czytania, ogarniania liter i budowania story z tego, co przeczytasz, buduje w twojej głowie obrazy. On nie odpoczywa. Mózg ludzki odpoczywa tylko w dwóch przypadkach. W stanie głębokiej medytacji i podczas snu. Ewentualnie pozwala się odprężyć i zrelaksować podczas właśnie procesu Schulza lub, lub Jacobsona. Rób to bardzo często. To będzie znowu kolejna godzina raz na dwa, trzy dni w twoim życiu, ale zapewni ci nieziemskie dobrostany. A teraz Game Changer, który podsumuje cały ten podcast. Nauka przez całe życie. Wiesz, całe życie się powinnaś albo powinieneś uczyć. Uczyć nowych, pozyskiwać nowe umiejętności, nowe patenty, skille, czytać, edukować się, zmuszać swój mózg do dobrej, kreatywnej, systematycznej pracy. Ktoś powiedział kiedyś, że mózg jest mięśniem, a mięśnie niećwiczone umierają, zanikają. Zdaj sobie z tego sprawę. To niezaprzeczalny fakt. Ja na temat ludzkiego umysłu i mózgu spędziłem wiele, wiele lat na poznawaniu jego tajników. Jestem małe Miki w znaniu się na ludzkim mózgu, ale zauważam pewne prawidłowości, które cały czas powtarzają się, kiedy stosuję pewne rzeczy i patenty. O nich opowiedziałem ci w tym podcaście. Rób to tylko dlatego, żebyś mogła albo mógł zdać sobie sprawę, że w twojej czaszce, pod twoją tak zwaną kopułą jest jedno z największych, fajniejszych zjawisk, jakie się wydarzyły w przestrzeni uniwersum. To są mózgi, twoje, mój i wielu, wielu innych ludzi, którzy słuchają tego podcastu. Dbaj o ten biologiczny komputer, o te zarządzanie danymi w twojej głowie, żeby nigdy na stare lata nie spłacał ci figli, jakie zazwyczaj płata ludzki mózg. Kawowiczom z buycoffee kropka to dziękuję bardzo serdecznie. Cudowni jesteście, wiecie o tym. Wszystkim tym, którzy przystąpili do wakacji zmian, jestem w turbo szoku. A teraz ogłoszenie parafialne na jutro. Jutro jest piątek, szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I jutro między godziną dwunastą a trzynastą nasz system do wysyłania maili, autoresponder, wysyła do Was kody rabatowe na stacjonarne kursy metody Silvy. Wiele osób zapytało, jak trafić do takiego. Ja oczywiście wszystkie te prośby, które zostały do mnie napisane mailem, też będę starał się jakoś dodać do tego newslettera, chociaż jest ich naprawdę zatrzęsienie. Wszyscy ci, którzy kupili cokolwiek w sklepie, otrzymają. Wszyscy ci, którzy kiedykolwiek postawili jakąkolwiek kawę, również otrzymają. Chodzi o to, żebyśmy mieli łatwiejszy dostęp do tych maili. Jeżeli nawet ktoś napisał maila, a nie dostanie tego kodu, to wystarczy, że do mnie kliknie.
na wiadomości prywatnej na Facebooku. Ja ten kod z całym, że tak powiem, dobrodziejstwem inwentarza przekażę. Trzymaj się ciepło i poręcz. Dobrej nocy. I zastanów się nad tym, czy dbasz o swój biologiczny komputer, czy nie. Do usłyszenia jutro o szóstej rano. Cześć. Nasennik motywacyjny. Wieczorna dawka motywacji od mediteusz kropka p l.